Potrzebna jest mądra inwestycja państwa. Jednym z absolutnie kluczowych obszarów jest tu mieszkaniówka. Dziś 80% nowych mieszkań powstaje tylko w 20% gmin. Musimy to zmienić. Nigdy więcej programów typu Bezpieczny Kredyt 2%, który wzbogacił deweloperów w metropoliach i doprowadził do wzrostu cen w całej Polsce. To oznacza także sprzeciw dla kredytu 0%. Polska 2050 nie poprze tego pomysłu. Zagłosujemy za to za wsparciem społecznego budownictwa mieszkaniowego. Nie wolno reformować Polski przez zwijanie Polski. Reforma poczty przez zamykanie placówek nie może wejść i nie wejdzie w życie. O składce zdrowotnej nie muszę mówić. Nie spoczniemy, aż doprowadzimy do jej radykalnego obniżenia tym, którym ją niesprawiedliwie podwyższono. Bo nie podnosząc poziomu ochrony zdrowia, wpędza ona teraz w śmiertelną chorobę tysiące polskich firm.